Cześć, witajcie w kolejnym odcinku poświęconym jeździe na nartach. W tym odcinku zaproszę Was do Snowparadise Wielka Racza, który jest niedaleko polskiej granicy, niedaleko Zwardonia. Tutaj mamy Zwardoń w tym miejscu. Można tam bardzo łatwo dojechać od strony Bielska przez Żywiec, kierując się tutaj na Milówkę i na Zwardoń. Można też jechać od strony tutaj Cieszyna, przez Czechy, przez Czadce i tutaj kierując się na ośrodek. Zaraz to powiększę, więc zobaczycie dokładnie, jak to wygląda. Łatwy dojazd też jest z Wisły na Istebną, na Milówkę można dojechać także blisko granicy, fajny dojazd. Ja teraz sobie powiększyłem tą mapkę w celu wyjaśnienia, bo jeśli pojedziecie przez Zwardoń, to musicie zwrócić uwagę, że tu jest droga D3, na której jest wymagana winietka. Natomiast jeśli nie macie winietki, to musicie w nawigacji ustawić, żeby unikała opłat i wtedy was nawigacja poprowadzi tutaj bokiem i tą drogą taką przez Skalitę, a następnie tutaj sobie pojedziecie tą drogą na Oszczadnicę, gdzie was poprowadzi tutaj do ośrodka. Można też wjeżdżać w ośrodku, to jest Dedovka się nazywa, tutaj na górę, a można też jechać na Laliky i wjeżdżać sobie tędy, bo to jest jeden ośrodek i on jest, te wyciągi są, kolejki są ze sobą połączone. Natomiast warto zwrócić uwagę, jeśli były duże opady w nocy, czy droga, jeśli tutaj skręci, będzie całkiem biała, to trzeba uważać, bo tu ta droga jest taka poboczna droga i gdy myśmy jechali, ona była całkiem biała, grząska, dużo śniegu kopnego. Ja mam łańcuchy, ja mam też dobre opony zimowe, jestem doświadczony w jeździe zimą w górach, także proponuję czasem nadłożyć tutaj te drogi i bezpiecznie jechać tą drogą, bo będzie na pewno odśnieżona. W ośrodku Snowparadise, pomimo że w Beskidach było mnóstwo śniegu i super warunki, nie wszystkie kolejki były czynne. Nie była tutaj kolejka czynna F, nie był ten wyciąg B, natomiast reszta była czynna. I w tym odcinku, bo to w sumie będą dwa odcinki, gdyż tych tras jest trochę i jeden to by był zbyt długi, omówimy sobie zjazd trasami do Dedovki, czyli wjedziemy sobie tutaj kolejką i następnie zjedziemy trasą niebieską pod dolną stację, następnie zjedziemy sobie trasą tutaj czerwoną pod dolną stację, a następnie wjedziemy, ale tego nie pokażę, wyciągiem orczykowym tego nie pokażę, bo to było nudne, jak się jedzie wyciągiem orczykowym. Zaczniemy jazdę od tego miejsca trasą czerwoną piątką, później wjedziemy na trasę siódemkę i zjedziemy sobie pod dolną stację Lalik. Resztę omówimy w kolejnym odcinku. Zapraszam na film. A my już jedziemy kolejką od Dedovki. Po lewej mamy trasę niebieską 1, po prawej trasę czerwoną 2A, a pod dołem szkółka narciarska, wytyczony teren, jak widzicie, do nauki dla dzieci. No i tak to wygląda. Tutaj po lewej teraz mamy czerwoną, a po prawej niebieską. A my jesteśmy już na górze, tu jest trasa niebieska, tam jest kolejka do Orczyka w stronę Lalik, jak chcemy jechać, o którym wspomniałem na mapie, a tu jest górna stacja kolejki i początek trasy.
A po ustaleniu z żoną, gdzie jedziemy, czas ruszać na trasę niebieską jedynkę. I tu na początku jest lekko stromiej, jednak nie ma tragedii. Stok jest szeroki, super warunki, także spokojnie sobie tutaj śmigam. Jak widzicie, ja standardowo nabieram prędkości. I tutaj przed tym ośrodkiem, który widzicie na wprost do nauki jazdy, tam zjeżdża się w lewo na trasę czerwoną. My natomiast, tak jak powiedziałem, jedziemy trasą niebieską. Tutaj widzicie ogrodzone naukę jazdy dla dzieci po lewej stronie z własnym wyciągiem. I tak to tutaj sobie fajnie wygląda. Trasa jest szeroka, tam widzimy kolejkę z Dedowki, którą jechaliśmy przed chwilą, a tak to wygląda od dołu. Tutaj jest nawet całkiem płasko, więc początkujący adepci narciarstwa mogą sobie fajnie pośmigać. Ja natomiast, jak już Wam pokazałem, jak ta trasa wygląda, ruszam sobie dalej. Jak widzicie, cały czas tutaj jest dosyć płasko, natomiast trzeba zwrócić uwagę, że trasa się trochę zwężyła, jest trochę bardziej wąsko, także momentami, jak jest dużo narciarzy, może być lekki tłok, ale nie jest jeszcze źle. Trasa jest oświetlona, z tego co piszę na ośrodku ma 1300 metrów długości. Tutaj jest bardziej stromy kawałek, tu było lekkie oblodzenie, ale nie było tragedii. Skręcamy sobie i śmigamy dalej wśród lasu. Trasa nie jest szeroka, także gdyby było dużo ludzi, to może być trochę tłoczno momentami, o jak widzicie. Także jadąc szybko muszę uważać na tych ludzi, ale widzicie, jest całkiem płaska. Początkujący narciarze mogą sobie tutaj śmiało, śmiało śmigać, skręcać, kombinować, uczyć się. Widzicie, jak tu wszyscy jadą na krechę. Ja natomiast proponuję wam, jeśli już jedziecie taką trasą, to nie jedźcie na krechę. Spróbujcie sobie lekko szusować, bo żeby się po prostu uczyć, a nie tak jadąc bezczynnie. To jest taka moja propozycja. Ale oczywiście pojedziecie jak chcecie. Ja tu w takim razie widzieliście, jak to wygląda od dołu. Jest całkiem płasko. Jadę sobie dalej. Powiem wprost, to nie są trasy dla mnie, ale pojechałem ją, żeby wam pokazać, bo ja tu muszę strasznie uważać na początkujących właśnie, tym bardziej jak jest tłok, żeby w kogoś nie wjechać, bo ja jadę zdecydowanie szybciej, także tak to wygląda. I już dojedziemy na dół pod dolną stację w Dedowce. I już dojeżdżamy, tutaj zwalniamy, żeby w kogoś nie wjechać. Jak widzicie, jest dość sporo ludzi, tutaj można coś zjeść, są bary, także zatrzymujemy się i tak to wygląda. I to była niebieska jedynka. A my znowu jesteśmy u góry, tutaj widzicie kolejną Dedowkę, którą wjechaliśmy, górną stację. Jestem po jej prawej stronie, bo chciałem jechać na trasę czerwoną 2A, niestety nie dało się tam przejechać, było zagrodzone, więc muszę się kierować znowu tutaj jakby w lewo od strony kolejki na trasę niebieską jedynkę, tam gdzie przed chwilą jechaliśmy.
I staram się znaleźć jakieś miejsce, gdzie bym mógł przejechać na tą trasę 2A. Nie wiem, czemu ona była zamknięta. W sumie były bardzo dobre warunki, gdyby ją dobrze przygotowali, to było super. Natomiast jak sami zobaczycie, ona była w jakiś sposób przygotowana, ale wydaje mi się, że nie była w ten dniu wyratrakowana, chociaż było twardo na niej. I tutaj z tego miejsca ruszyliśmy poprzednio, ja natomiast jadę tutaj, bo widzę, że tu się narciarze kierują. O, jeden się wywrócił, bo <laughs> tu jest tor saneczkowy, widzicie, tam rurki idą i on na tych rurkach chyba narta objechała i się wywrócił. Stwierdziłem, że pojadę tędy, bo tu ktoś jednak jechał, taka trochę freeride'owa na dziko, znowu mamy rurki, więc trzeba uważać, żeby się nie wywrócić. Raczej tędy nie jedźcie. Tutaj teraz się zastanawiam, jak przejechać i będę musiał tutaj wycelować. Udało się. I w ten sposób jechałem na trasę czerwoną 2A. Jak zobaczycie, tam od góry ona się zaczyna, tam było zamknięty wjazd, nie dało się inaczej niż tutaj. Więc ja sobie tędy wjechałem i ruszam na tą trasę 2A. Tak jak widzicie, jest biało, jest fajnie, jest twarda, ubita, natomiast nie jest tak jakby do końca wyratrakowana i właściwie nie wiem, czemu Słowacy ją zamknęli. Tutaj idzie tor saneczkowy, uwaga na te słupy, żeby mnie czasem nie wjechać. A tak wygląda trasa czerwona, nie jest jakoś szczególnie trudna, ruszam sobie dalej. Taka łatwa czerwona ta trasa, tak jak mówię, nie rozumiem, dlaczego była zamknięta. Natomiast tam już widzicie tą szkółkę narciarską koło kolejki, Dedovki, ogrodzone to miejsce, gdzie jechaliśmy na trasę niebieskiej, ją pokazywałem. I tu jest ten przejazd, gdzie z trasy niebieskiej skręcając w lewo, można przed tą szkółką narciarską wjechać na trasę czerwoną i tu się w sumie zaczyna już czerwona chyba 2B jest oznaczona i ona była czynna i tutaj już sporo narciarzy jeździło. Ale jak widzicie, jest tu w tym miejscu płaska, także to jest taka w tym miejscu bardziej niebieska. Natomiast widziałem, jak tu dzieci jechały, a na dole się wywracały, także niech was to, że jest płaska, nie zmyli. Tu mamy jakiś bar i właściwie od tego momentu zaczyna się bardziej stromy odcinek. Tutaj jak widzicie jest dosyć płasko. Tu jest bar, gdzie można coś zjeść. Widziałem, że tam coś jedli, zatrzymywali się, także można też zrobić sobie postój. Natomiast my ruszamy już teraz na trasę czerwoną 2B i od tego momentu, jak widzicie, już tak śmiało sobie na kreskę nie jadą. Zacznie się bardziej stromy odcinek. Ja od razu nabieram tutaj prędkości, chociaż dla mnie to nie jest jakoś szczególnie trudne. Natomiast były jakieś tam muldy, były oblodzenia, ale jeszcze nie było takiej tragedii. Natomiast gdy były większe muldy, się robiły, gdy był ten śnieg ciężki, mokry, to by było trochę gorzej, gdy było wyjeżdżone, czy gdyby był lód. No i tutaj tak ona wygląda od dołu. Natomiast tu nie jest jeszcze najbardziej stromy. Najbardziej stromy jest teraz ta część, według mojej opinii, którą teraz pojedziemy, którą właśnie ruszyłem. O, widzicie, tu jest według mnie najbardziej stromy odcinek z tych dwóch tras czerwonych 2A i 2B. Nie jest on jakiś długi, ma z jakieś 200, może 300 metrów. Natomiast jest stromy i tutaj uwaga, bo tutaj pojawił się lód. Tu szczególnie na tym zakręcie, chociaż jest płasko, ale było bardzo oblodzone. Nie wiem, być może dlatego, że narciarze tu wyhamowywali.
I tak to wygląda. A tam już widzimy dolną stację kolejki Dedovka. Tutaj jest dość płasko i było dość oblodzone, co mnie trochę zaskoczyło. Widziałem, jak się tu wywracali w innych zjazdach. A tu mamy po lewej WC, kasy, automat do ski pasów i dolną stację kolejki w Dedowce. A tam widzicie końcówkę Orczyka, którym właśnie przyjechaliśmy, wsiedliśmy od strony Dedowki, jechaliśmy, bo będziemy się, tak jak omawiam na mapie, kierować w kierunku dolnej stacji kolejki Laliky. I właśnie ruszamy na trasę na początku czerwoną piątkę, o której wspomniałem. Jest to trasa czerwona, więc jest ona tutaj stroma, nie bardzo, ale jednak jest. Zaczyna się od razu od bardziej stromego odcinka. Trasa fajnie przygotowana, fajnie się tu jechało. A tak ono wygląda patrząc od dołu. Natomiast ja sobie ruszam zaraz dalej. Moja żona tutaj widzicie też jedzie, także nie jest taka tragiczna, skoro moja żona jedzie. I jedziemy dalej. Ja nabieram prędkości. Były tu jakieś muldy, trzeba było trochę szusować. Trochę prędkości się nabierało, natomiast było tutaj, jak widzicie, kawałek dalej trochę wypłaszczona trasa, także można było tu fajnie sobie śmigać. Tym bardziej, że była ona dość szeroka, natomiast tam z lewej wbiega nam trasa niebieska. Teraz nie widać, teraz widzimy od dołu, natomiast tam w pewnym momencie, za chwilę zobaczycie, wbiega o tam nam trasa niebieska, którą ja niestety nie jechałem, jakoś ją przeoczyłem. Niestety w tym ośrodku bardzo źle były oznaczone trasy narciarskie, więc jak ktoś był pierwszy raz, to trzeba było naprawdę patrzeć na mapkę, żeby się nie pogubić. A tutaj znowu mamy bardziej stromy odcinek, o tam nam wbiega ta właśnie niebieska, więc tu trzeba trochę uważać na narciarzy. Natomiast tam widzicie po prawej takie rozwidlenie i tam po prawej wbiega nam trasa czerwona szóstka, z którą też pojedziemy, ale to już w następnym odcinku. Widzimy tam dolną po prawej, tu przed tą trasą stację kolejki krzesełkowej F, która była nieczynna. Natomiast po lewej widzieliście akcję ratowników, goprowców słowackich. Dość często zdało się tutaj wypadki. Nie wiem, czemu w tym ośrodku często widziałem, że interweniowali. A tak to wygląda od dołu, a tu po lewej macie szóstkę czerwoną, którą pojedziemy w następnym odcinku. Natomiast my musimy się kierować tam na dół i wjeżdżamy teraz na trasę niebieską siódemkę, która poprowadzi nas prosto do pod stację, pod kolejkę krzesełkową w Lalikach, dolną stację. Ja tu kiwałem na żonę, dlatego się tutaj zatrzymałem, ale ruszam dalej, bo żona już dojechała i jedziemy niebieską siódemką. Jak widzicie, jest płaska, bardzo fajnie się tu szusuje, w sam raz trasa dla początkujących, natomiast gdyby było dużo narciarzy, to by mógł być tłok. Szkoda, że ta kolejka tu, którą minęliśmy, F, nie była czynna, bo to by się rozłożyło ilość narciarzy i fajnie by się jeździło na tych czerwonych trasach, na których jechałem i na której pojedziemy. Natomiast było to nieczynne. Także widzicie, ja nabieram prędkości, muszę uważać tutaj na Narciarzy, szczególnie tych początkujących, bo nie wiadomo, w którym momencie oni mi tu skręcą pod narty. O właśnie tak. Natomiast gdy dojedziemy pod dolną stację kolejki w Lalikach, to będzie koniec tego filmu. Oczywiście z Lalik i tam trasy czarnej, czerwonej będę wszystko omawiał w następnym filmie. Ja na tym powoli będę kończył. Jeżeli film się podobał, to proszę polubcie, to mnie motywuje do tworzenia kolejnych filmów. Subskrybujcie mój kanał, żeby nie przeoczyć kolejnego filmu i następnych z jazdy na nartach i nie tylko. A my już tu dojeżdżamy pod dolną stację kolejki kanapowej, krzesełkowej i gondolowej, bo gondole też tu kursują. I na tym będę już kończył, że jesteśmy pod dolną stacją. Ja się tutaj zatrzymuję i dziękuję. Do zobaczenia gdzieś na stoku. Cześć.